Witamy serdecznie, nazywam się Iza Podlaska i razem z Miłką Krogulską przedstawimy Państwu horoskop na tydzień od 4 do 10 kwietnia 2011 roku. Miłka, co ciekawego nas czeka w tym tygodniu?
Bardzo sympatyczne wpływy astralne w tym tygodniu będziemy doświadczać przede wszystkim wpływu koniunkcji Słońca z Jowiszem, która wydarzy się na niebie już w środę. A to znaczy, że wszystko to, co uda nam się w tym tygodniu zacząć, będzie przynosiło nam bardzo dobre profity i duże zyski, dlatego że Jowisz jest planetą powodzenia, sukcesu i przełamywania różnego rodzaju barier, które dotychczas mieliśmy na naszej drodze. Dodatkowo Księżyca będzie przybywać, a więc jest to bardzo dobry tydzień dla biznesu, dla robienia pieniędzy, dla podejmowania różnych ambitnych wyzwań. Bardzo ciekawe wpływy planetarne będziemy również obserwowali w weekend, dlatego że w sobotę Słońce znajdzie się w koniunkcji z planetą Merkury. Ten aspekt sprawia, że będziemy wpadać na nowe pomysły, będziemy szukać wyjścia z kłopotów i będziemy przełamywać stare schematy. Dlatego jeżeli ktoś chce podróżować, uczyć się nowych rzeczy albo odwiedzać znajomych, to właśnie weekend 9 i 10 kwietnia będzie ku temu bardzo dobrą okazją.
Bardzo ambitne pod wpływem koniunkcji Słońca z Jowiszem będą w tym tygodniu znaki ogniste, czyli barany, strzelce i lwy, a szczególnie baranom duże szczęście sprzyja, ponieważ kłopoty, problemy lub sprawy, które ciągnęły się od jakiegoś czasu, w tym tygodniu za sprawą dobroczynnego Jowisza pójdą do przodu. Więc ryzykujcie, róbcie nowe rzeczy i w tym tygodniu wszystko Wam się uda. Lwy będą miały szczęście w miłości i też szczęście do gier hazardowych, więc może warto nadać kupon na lotto. Strzelce natomiast będą troszeczkę romantyczne, troszeczkę roztargnione, ale strzelcom też szczęście sprzyja, szczególnie w sprawach zawodowych, więc jeżeli chcecie coś poprawić w swoim zawodowym, w swojej karierze, to jest właśnie dobry tydzień.
Bliźnięta, wagi i wodniki, czyli przedstawiciele żywiołu powietrznego, będą w tym tygodniu szukać okazji, jak uciec przed nudą i stagnacją. Bliźnięta będą się doskonale czuły wśród przyjaciół. Jest to bardzo dobry tydzień na zawieranie nowych znajomości, a wodnikom będzie sprzyjało szczęście w sprawach finansowych. Mam nadzieję, że jakieś dodatkowe pieniądze się w waszym portfelu cudem <laughs> pojawią. Jowisz sprzyja pozytywnym niespodziankom. Troszeczkę mocniej będziemy musieli dbać o wagi w tym tygodniu, dlatego że planeta Saturn, nie o wagę, tylko <laughs> o wagę się nie da, dlatego że Jowisz sprzyja przybieraniu na wadze niestety.
No nie o wagę. No dokładnie.
Natomiast wagi zodiakalne mogą troszeczkę marudzić, troszeczkę pesymistycznie oceniać swoją sytuację, dlatego starajmy się dodawać im odwagi, podsuwać dobre pomysły, no i kiedy tego trzeba, wysłuchać również, co mają nam do powiedzenia.
O wagę będą jednak dbały w tym tygodniu, mimo że będzie trudno, znaki ziemskie, czyli panny, byki i koziorożce, ponieważ one właśnie będą chciały zacząć dobrze wiosnę, energia na powietrze doda im sił i przede wszystkim zaczną nowy trening, nowe ćwiczenia i zajmą się wszystkim tym, co sprzyja zdrowiu. Panny będą szukać pracy lub dodatkowego źródła dochodów, co w tym tygodniu może Wam się udać, natomiast koziorożce i byki będą w tym tygodniu bardziej zajęte sprawami domowymi, dietą i rodziną.
Tymczasem znaki wodne będą myślały przede wszystkim o miłości, bo najbardziej romantyczne będą właśnie raki, skorpiony i ryby w tym tygodniu. Planeta Wenus bardzo mocno Wam sprzyja. Ryby mogą znaleźć swoją drugą połowę, a jeżeli już ją mają, to może się okazać, że w związku wreszcie wszystko układa się dokładnie tak, jak ryby sobie tego życzą. Raki będą zapominać o starych nieporozumieniach, dlatego jest to bardzo dobry tydzień, żeby coś w związku wyjaśnić i zmienić na lepsze. A skorpiony będą troszeczkę zazdrosne, dlatego że skorpion to bardzo emocjonalny znak zodiaku, więc w tym tygodniu partnerzy skorpionów powinni dbać o to, żeby mieć dla skorpionów troszeczkę więcej niż zwykle czasu.
A wszystkich tych, którzy interesują się astrologią i chcieliby posłuchać ciekawych wykładów i zobaczyć znanych astrologów na żywo, zapraszamy na trzecią konferencję Polskiego Stowarzyszenia Astrologicznego, która odbędzie się od 8 do 10 kwietnia w Warszawie, w Centrum Koora na Poligonowej 30. Wszystkie informacje znajdziecie na stronie www.polskaastrologia.pl. Zapraszamy serdecznie, będzie fajnie.